Tak, szefie, jestem na miejscu. Tak, wszystko załatwię. Mam znaleźć i zabrać czerwone serduszko.
Serduszko?
Serduszko?
Niech on sobie nie myśli, że jest od nas cwańszy i nas wykiwa. Jak zawsze. Znajdę to serduszko i świat będzie mój. Dzień dobry, jestem z Towarzystwa Ubezpieczeniowego. Pani zgłasza szkodę?
Szkodę? Jaką szkodę?
No szkodę. Pani jest żoną Aleksa, właściciela mieszkania?
Ja? A czy wyglądam?
No nie.
No właśnie.
Co właśnie?
No właśnie, proszę pana, nie wyglądam. Ja jestem porządną kobietą. Żoną byłam. 20 lat. Mego świętej pamięci męża. Franciszka. I o żadnej szkodzie ja nic nie wiem. Ja tu tylko sprzątam.
Każdy ma jakąś bajeczkę. Zaraz pogadamy inaczej. Gdzie jest serduszko? Co tu jest?
Ręce do góry!
Kim ty jesteś?
Rzuć broń!
Co tu robisz?
Na ziemię!
Co?
Ale dostał. Widziałeś, jaki wielki? Ja mówię do niego, ręce do góry. A on mówi do mnie, ty podnieś ręce do góry. A wtedy do niego, pam, z karata i leży, no.
Jezu, siwy. Jezu, co my zrobiliśmy? O Boże. O stary. Ty, nie, może ich przez okno wywalimy.
Szafa! Szafa!
Dobrze, kurwa. O, stary. No, siwy. Popisałeś się. Siwy, co ty robisz?
Łóżko ścielę.
Łóżko ścielisz.
No.
Ja naprawdę panią proszę. Ja naprawdę nie chcę, żeby mi pani wróżyła. Ja już wszystko mam, co mi w życiu potrzeba. Mam Aleksia, moją miłość. Mam, znaczy miałam, serduszko.
Serduszko?
Symbol naszej miłości. Mam pralkę, suszarkę, telewizor, lodówkę. Wszystko, czego w życiu człowiekowi do szczęścia potrzeba. A pani chce mi wróżyć.
Powróżyć pani, powróżyć! Cyganka prawdę powie! Cyganka prawdę powie! Przyszłość ukryta i odkryć tajemnicę. Powiedzieć! Każdy prawdę powiedzieć. Pani wyciągnie tylko kartę.
I?
O! To dama pik. To prawie miłość. Pani wyciągnie jeszcze jedną. O! To dama kier. To już na pewno miłość.
Dla pani każda karta to miłość. A ja nie mam czasu. Muszę szukać.
Serduszka?
Serduszka? Serduszko?
Skąd pani wie? Zresztą w szafie. O matko! O Boże! Co to jest? Co? Co my teraz z tym zrobimy? Wiem! Wiem! Zadzwonimy na policję.
O nie, nie.
Nie, nie na policję. Na pogotowie, tak? Pogotowie. Jak tam jest numer?
112.
Halo? Pogotowie? Tak. Mam tu chorych. To znaczy nieżywych. To znaczy nie wiem, no co ja lekarz jestem? Leżą na ziemi. Mają zamknięte oczy. Nie ruszają się. Tak. Proszę karetkę na ulicę Polną, znaczy Akacjową 9. No co się pani dziwi? Mieszkam w domu Aleksia. Nie wie pani, gdzie jest dom Aleksia, bo ja nie. No, to proszę do domu Aleksia. Czekam, dziękuję.
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Gdzie chorzy?
No leżą.
O, rzeczywiście. Żyją chyba.
To znaczy?
No to przecież mówi pani doktor, jak nie umarli, to żyją, stanów pośrednich nie ma. Wynosimy?
Tak.
Stop! A nosze?
Nosze? Zachciało się pani noszy? W ramach oszczędności nie ma noszy, damy radę.
Tak. Co tu się dzieje?
Co? Co jest? Co? Co?
Aleks!
Nawet na kilka dni nie można zostawić cię w domu samej. Co to było?
Trupy chyba.
A to kto?
Cyganka, nie widzisz?
Pan powróżyć panu?
Ja zwariuję.
Aleksiu!
Cicho!
Aleks!
Cicho!
Aleks!
Bądź...
Alo!
Kochanie, bądź cicho, bo to są źli panowie.
A.
Sorki, że tak bez pukania, ale drzwi były otwarte.
Cześć! O!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Organizujesz imprezę? I mnie nie zaprosiłaś? Fajny kostium. Nie zaprosiłaś mnie, wiesz? Przecież wiesz, jak ja kocham się przebierać. A właśnie, po co to ja tu przyszłam?
Znalazłam to twoje serduszko!
Serce i łóżko podpowiedziały mi, że potrzebujesz tej bluzki. To ci ją, wiesz, przyniosłam. Uh-oh. Uh-oh.
Jesteście aresztowani. Wszyscy.
To są jakieś jaja?
Grupa operacyjna zajmująca się przestępstwami zorganizowanymi długo was śledziła, aż wreszcie namierzyła. I to dzięki naszej wtyczce. Wspaniałej policjantce.
Ależ kochanie, kochanie, to ja!
Cicho! Cicho!
Twój Aleksio!
Cicho, idź!
Co się tu...
Idź!
Aleksie P. Jesteś aresztowany za podboje, haracze i co ci tam jeszcze prokurator dopisze? Już my wiemy, jak dorobiłeś się pieniędzy, które trzymasz na tym koncie. Prędko do tej wolności nie zobaczysz. A wy, złodzieje nieudacznicy, odpowiecie za próbę włamania i inne wcześniejsze występki. Za drzwiami czekają już moi ludzie.
Wyprowadzić ich. No. Nudno będzie tak teraz wrócić do pracy za biurkiem. Pokaż to serduszko. Ciekawe, ile tych pieniędzy tam jest.
Dużo.
Dużo?
Oj, dużo, dużo.
A może by tak ostatecznie, ile można być policjantką w cywilu?
Racja. W końcu ile można być cyganką?
To będziemy teraz byłymi policjantami. Raz tu, raz tam, a słoneczko świeci nam.
Poczekaj. Zostawimy kartkę dla szefa.
Co mu napiszemy?
Napiszemy mu...